Dzień dobry. Dziś mamy początek kwietnia dwa tysiące dwudziestego i całą tą ciekawą sytuację związaną z pandemią koronawirusa. Dziś nie nagram filmu o wideorejestratorze, nie pogadamy o Android Auto. Pomyślałem sobie, że może będziecie ciekawi, jak w Hadronie radzimy sobie z tym wszystkim. W końcu tyle firm dookoła zawiesiło swoją działalność, przestało działać. Wokół mnie chociażby moi sąsiedzi, dentysta nieczynny, prywatne przedszkole nieczynne, fryzjer nieczynny, salon piękności nieczynny. Gospodarka praktycznie się zatrzymała. Są różne pomysły, jak pomóc przedsiębiorcom. To wiadomo, najprościej byłoby dać po prostu wszystkim pieniądze, dać firmom, dać pracownikom. No tylko skąd? Każdy zapłaci dużo mniejsze podatki, no bo przecież jak nie ma obrotu, no to nie ma podatku. Mam też jakieś swoje przemyślenia, jak można by ulżyć e, nam przedsiębiorcom, głównie mikrofirmom, bo nie znam się na jakichś dużych korporacjach. Powiem wam, jakie ja mam pomysły. Może nie tyle jak przetrwać, bo przetrwać e, muszę sam, tylko bardziej może jak po tym wszystkim e, rozruszać e, całe te mikrobiznesy, co według mnie mogłoby pomóc. Chodźcie, zabiorę was do firmy. Zobaczycie, jak to wszystko wygląda w środku, jak sobie teraz to wszystko poukładaliśmy. Zapraszam.
Chodźcie, na początek pokażę Wam, jak poradziliśmy sobie z koniecznością wprowadzenia ograniczeń w kontaktach między nami a klientami. Zobaczcie, na początek taka pleksji, która wisi, można powiedzieć, w drzwiach. Zobaczcie zaraz dlaczego. To jest nasz stolik z pomieszczenia jadalniano-kuchennego i nasza prowizoryczna, yy, prowizoryczny właściwie, prowizoryczny blat zrobiony z drabiny i z dwóch półek yy, regału. I zaraz Wam pokażę, jak to wszystko działa, tylko odstawię kamerkę. Stolik stawiamy tutaj, na to idzie nasz prowizoryczny blat. Jeszcze karty informacyjne, płyn do dezynfekcji dla klientów, jeszcze trochę płynów do sprzedaży. I tak to teraz wygląda. Tak Was obsługujemy w drzwiach. O, super, nie? No ale nie było innego sposobu. Na szczęście, no nie, nie, nie wiem, na szczęście, na nieszczęście mało klientów nas odwiedza. No tak mają chyba dzisiaj większość firm tak ma. Zachęcamy też zresztą do pozostania w domu, do odwiedzenia naszej strony hadron kropka p l, sklep hadron kropka p l. Tam sobie możecie wszystko zobaczyć, wszystko poczytać o naszych produktach. Chociaż nie ukrywajmy, to nie ma już tej sprzedaży, która była. Musimy jakoś sobie, musimy to jakoś przetrwać. Cała ta dzisiejsza elektronika samochodowa, nikt o tym nie myśli w dobie tego kryzysu. Płyny. Tak, te płyny trochę się sprzedają, e, rozmaite do e, dezynfekcji powierzchni, do dezynfekcji rąk. Chodźcie do biura. Tu Wam powiem może, e, jak ja to widzę teraz e, i po tym, jak to wszystko minie. Zobaczcie, to są szafy, w których trzymam e, dokumenty. W każdej szafie, na górze, na dole, w tamtych szafach, wszędzie są dokumenty. Oczywiście tak, większość to są faktury, ale też bardzo wiele tam jest dokumentów, które dla mnie z punktu widzenia przedsiębiorcy są po prostu zbędne. Dlatego wydaje mi się, że takim pomysłem, który ułatwiłby nam po prostu prowadzenie działalności, to jest ograniczenie dla tych mikroprzedsiębiorców wszystkich RODO, GIODO, GIOŚ-ów, B D O. To są rzeczy, które jak ja zakładałem firmę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, tego wszystkiego nie było. To było wszystko dużo prostsze. Pamiętam, kiedy była końcówka zeszłego roku, dwa tysiące dziewiętnastego, No to ja ślęczałem nad tym, żeby się wpisać do, do B D O. Potem pamiętam, na początku tego roku dwa tysiące dwudziestego musiałem też wyliczać jakieś normy emisyjne pojazdów, które ja eksploatuję. Pamiętam wcześniej, jak wchodziło RODO, ile było z tym zamieszania. Wcześniej jeszcze kiedyś było, był GIOŚ, gdzie musiałem też się zarejestrować. To, to, to były rzeczy, gdzie ja musiałem się mocno angażować czasowo, poświęcać temu energię. Jeżeli nie potrafiłem, no nie umiałem po prostu tego, tego przez to przebrnąć, musiałem zatrudniać firmy zewnętrzne, które mi w tym pomagały. Musiałem im za to płacić. Zresztą do tej pory niektóre firmy jakby musiały pozostać w, w takiej ścisłej współpracy, no bo muszą mi, te, muszą mi tych, tych dokumentacji pilnować, żeby to, żeby to się nie rozjeżdżało, żeby to było wszystko przygotowane do ewentualnej kontroli i żeby było wszystko w porządku. I ja za to wszystko muszę co miesiąc płacić, więc jeżeli mówimy o jakichś ułatwieniach, no szczególnie właśnie dla mikroprzedsiębiorców, gdzie my nie mamy tutaj y, jakiejś roz-, administracji, no ja tu jestem sam z tymi dokumentami. Jest handlowiec, jest serwisant, a w dokumentach siedzę ja, tylko ja. Więc od tego, od tego bym zaczął, żeby po prostu trochę to ułatwić. Nawet nie trochę, to dużo to ułatwić. Kolejnym ułatwieniem, jakie przychodzi mi do głowy, to mogły być jakieś ułatwienia dla mikroimporterów, eksporterów. Od razu zastrzegam, ja nie jestem ani importerem, ani eksporterem. Mój model biznesowy jakby tego nie przewiduje, ale y, czasami sobie myślałem o tym, żeby właśnie, a może kupić coś y, nie tu w polskiej hurtowni, tylko na przykład coś zaimportować i wiecie, zawsze coś mnie odstraszało, odstraszały mnie te procedury, te, te obostrzenia, które ja jako ewentualny importer musiałbym spełnić. Zresztą niewielkie doświadczenie mam. Około dziesięciu lat temu trochę importowałem, dosłownie jeden, jeden produkt, taki emulator zmieniarki, ściągałem bezpośrednio z Chin, agencja to cliła. Wtedy nie pamiętam, ale to chyba mniej więcej na dziewięć procent cła wtedy to jakby oceniono. No i ja sobie to dokładałem tam do, oczywiście V A T, do, do koszty transportu, swoją marżę, no i sprzedawałem to do, do detalu. To trwało mniej więcej dwa trzy lata, mówię, to było dość dawno, dawno temu. Potem nawet już jakby zakończyłem ten import, bo tam po prostu produkt się kończył, ale Urząd Skarbowy, właściwie Urząd Celny o tym nie zapomniał i po właśnie chyba czterech latach skontrolował jakby ten cały import i stwierdził, że no to jednak cło nie powinno być dziewięć procent, tylko czternaście procent. No i pięć procent doliczyli mi do całego importu, jak ja tam przez te lata zrobiłem. No i teraz zobaczcie, ja już towar dawno sprzedałem i co miałem? Odezwać się do tych klientów, którzy to kupili, ej, słuchajcie, tam wiecie, to jednak będzie pięć procent drożej, bo cło było trochę wyższe.
No, dla mnie to było wtedy jakieś takie, no niepoważne, kurczę, oclili mi to raz, a potem, no nie, jednak się pomyliliśmy, to jednak nie, nie, nie dziewięć, a czternaście procent yy, trzeba dopłacić. No, no dopłaciłem, no całe szczęście, że miałem trochę większą marżę niż pięć procent, jakby no ogólnie do, do biznesu nie dołożyłem, ale yy, łatwo sobie wyobrazić kogoś, kto operuje na niższej marży i w tym momencie yy, albo nie zarabia, albo zarabia tak minimalnie, że nie jest w stanie pokryć innych kosztów związanych z utrzymaniem pracownika, lokalu, po prostu kosztów prowadzenia działalności. No, więc to ewidentnie powinno być tak, że dla mikroimporterów takie oclenie powinno być już jednoznaczne. Nie powinno być czegoś takiego, że to się po jakimś czasie rewiduje i zmienia się stawkę celną. No mówię, przynajmniej dla tych mikro, yy, mikroimporterów. No a to kto jest mikroimporterem, to przecież można jakoś byłoby ustalić, czy chodzi o, jak, o, o wartość importu, czy o ilość, nie wiem, gabarytową, wagową, ilościową, no to, no to można sobie już zmieniać te parametry, kto, kto by się łapał na, na tego mikroimportera. No tak, żeby właśnie nie zatrudniać, żeby taka firma, która chce zaimportować, nie wiem, produkt z Chin, nie musiała zatrudniać teraz znowu sztabu ludzi albo firmy zewnętrznej, która pomoże jej przez, przebrnąć przez to. I tak samo jakby chciał to potem wyeksportować do Unii Europejskiej dalej, no to też, żeby to ułatwić. Mi to, mnie to jakoś tak dziwnie, ale to po prostu yy, odstręcza. Kolejnym takim ułatwieniem dla importerów, mikroimporterów, mikrohandlowców yy, rozważyłbym możliwość wprowadzenia sprzedaży towaru z ograniczoną długością rękojmi. Teraz standardowo jest dwa lata. No, ja się domyślam, dlaczego to jest tak wprowadzone. No, chcemy wszyscy, żeby ten towar, który jest sprzedawany, trzymał jakość, no i przynajmniej te dwa lata y, po prostu był, był trwały, nie psuł się. Ja jestem przekonany, że większość z nas, jak nie wszyscy, chcemy sprzedawać, chcemy importować, chcemy sprzedawać towar naj, najlepszej możliwej jakości za rozsądne pieniądze i taki oferować klientom. Ale mi bardziej chodziło o to, żeby zrównać y, po prostu szanse, y, jakby reguły gry. No bo zobaczcie, moja odpowiedzialność dla klienta detalicznego, jak sprzedaje jakiś towar, to jest dwa lata rękojmi. Jak ktoś, jak sprzedaje tutaj jakiś chiński portal na naszym polskim rynku, to jego odpowiedzialność z tytułu rękojmi czy gwarancji jest praktycznie zerowa. Oczywiście oni mogą uznać gwarancję i często to robią, ale nie muszą. Jeśli nie będą chcieli, to po prostu wypną się i tyle. Radź sobie pan sam. A ja muszę dać tą rękojmię. To, I to jest, chodziło mi o wyrównanie, żeby to było uczciwe po prostu. Wszystkie te dropshippingi, chińskie portale sprzedażowe, a moja, a moja sprzedaż. Oczywiście taki produkt, który miałby ograniczoną rękojmię, powinien być odpowiednio oznaczony i klient sam wybiera, czy woli produkt tańszy, bo on oczywiście byłby odpowiednio tańszy, ale z krótszą rękojmią, nie wiem, półroczną, roczną, czy woli jednak zapłacić trochę drożej i mieć pewność, że gdyby tam coś się działo, to ma dwa lata na to, że może spokojnie to zareklamować i reklamacja powinna być uwzględniona, produkt powinien być wymieniony bądź naprawiony. Możliwe, że te i inne ułatwienia, ułatwienia dla mikroprzedsiębiorców i mikrohandlowców pozwoliłyby utrzymać te firmy przy życiu i też jakby sprowokować, żeby powstały po prostu nowe, nowe mikro, mikroprzedsiębiorstwa, które z czasem mogły przecież urosnąć i stać się całkiem dużymi, dochodowymi firmami zatrudniającymi kilka, kilkanaście, może kilkadziesiąt osób. Kolejnym takim e, jakimś pomysłem, który niekoniecznie dużo by kosztował, to jest tylko kwestia dobrej woli wszystkich, to jest umożliwić pracodawcy, aby mógł wysłać pracownika na przykład na dziesięć dni urlopu, płatnego oczywiście urlopu, wypoczynkowego, ale który nie musiałby być uzgadniany obustronnie, jeżeli chodzi o termin. Wydaje mi się, że jakby w kontekście tego, że przysługuje pracownikowi dwadzieścia sześć dni urlopu w ciągu roku, no to dziesięć dni, kiedy to pracodawca może decydować, że hej, może to, to idź teraz, bo, bo jest przestój, nie ma, nie ma w tej chwili roboty dla ciebie, po prostu idź na urlop, to wydaje mi się, że to jest to uczciwe. A obecnie prawo jest takie, że no, pracodawca nie może wysłać pracownika, jeśli ten pracownik na przykład stwierdzi, nie, ale ja teraz nie chcę, teraz mi się ten termin mi się nie podoba i nie pójdę, no to, no to my nie mamy tutaj żadnego narzędzia, możemy go oczywiście wysłać na urlop postojowy, jakiś tam płatny, ale żeby wykorzystał po prostu część urlopu wypoczynkowego, to takiej możliwości nie ma. Ten urlop wypoczynkowy potem się kumuluje i czasami nawet jest problem, żeby go wykorzystać w dogodnym dla pracownika y, czasie. Innym ułatwieniem mogłoby być jeszcze większa partycypacja zusu w wypłatach, kiedy pracownik jest na zwolnieniu lekarskim. Nie wiem, czy wszyscy tu oglądający wiecie, ale za pierwsze trzydzieści dni w roku, kiedy to pracownik jest na zwolnieniu lekarskim, to pracodawca płaci. osiemdziesiąt procent wynagrodzenia płaci pracodawca. Okej, znaczy ja rozumiem, dlaczego to tak, tak wygląda, a nie inaczej. No na pewno jest to, chodzi o to, żeby odciążyć finansowo po prostu ZUS i być może, może trochę tu nadinterpretacja, ale to być może to też jest tak, że jakby to, że to pracodawca musi zapłacić za te pierwsze trzydzieści dni zwolnienia, może spowodować, że się pracodawca zastanowi, czy to zwolnienie jest, ma rację bytu, czy jest zasadne, czy aby pracownik na pewno potrzebuje tego zwolnienia. Po prostu krótko mówiąc, jakby pracodawca jest zainteresowany, żeby to jakoś skontrolować. A gdyby to ZUS płacił, no to jakby pracodawca, a dobra, idź, no ZUS ci płaci. Ale mimo wszystko ja uważam, że jednak przynajmniej pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli jeżeli pracownik idzie na zwolnienie lekarskie, to pięćdziesiąt procent wynagrodzenia powinien płacić ZUS. Płacimy składki na ubezpieczenie zdrowotne, płacimy inne składki na ubezpieczenie. Wydaje mi się, że dobrą pomocą dla mikroprzedsiębiorców byłoby to, że jak pracownik idzie na zwolnienie lekarskie, to pięćdziesiąt procent wynagrodzenia pokrywa Zakład Ubezpieczeń Społecznych, a nie tylko sam pracodawca. To byłoby chyba na tyle, co chciałem Wam powiedzieć w dzisiejszym filmie. Pamiętajcie o lokalnych rolnikach, o lokalnych sklepikach, o wszystkich tych przedsiębiorcach, którzy, którzy są wokół Was, bo epidemia kiedyś się skończy. Ważne jest, żebyśmy mieli do czego wszyscy wrócić, żebyśmy mieli gdzie zrobić zakupy, gdzie pójść do pracy. Mam nadzieję, że to już niedługo wszystko wróci do normy. Trzymajcie się, do następnego filmu. Cześć!